Budynek kotłowni Sianowski Ratusz sprzedał Miejskiej Energetyce Cieplnej w 2007 roku. Jego stan techniczny był nie najlepszy. Już na początku trzeba było zainwestować 30 tysięcy złotych, żeby kotłownia w ogóle mogła pracować. W miarę możliwości ciepło w mieszkaniach na pobliskim osiedlu było dostarczane. Ale prezes MEC-u wiedziała, że remont i zakup nowego sprzętu był konieczny.
W chwili obecnej mamy zmodernizowany kocioł KR-10, mamy zmodernizowany nowoczesny komin, mamy urządzenia odpylające zainstalowane. Wyłączyliśmy w okresie letnim, wybudowaliśmy w węźle na osiedlu kotłownię gazową, żeby uniknąć strat na przesyle i żeby ta woda ciepła szła do mieszkańca.
Wcześniej zdarzały się sytuacje, w której tego ciepła brakowało. Nie było mowy w takim stopniu jak teraz o ciepłej wodzie. Teraz to się zmienia. Myślę, że nikt z mieszkańców nawet nie zastanawia się, co by się stało, gdyby ciepła nie było, wiedząc, że ono jest, że można odkręcić w taki sposób, jak się chce.
W zmodernizowanej kotłowni jest nowoczesna pompownia, ale to nie jedyne zmiany. Sterowanie sianowskiej kotłowni podłączone zostało do telemetrii. Co to oznacza? Działalność kotłowni może być sprawdzana w Koszalinie bez konieczności wyjazdu do Sianowa.
Ona jest deficytowa na dzień dzisiejszy. Kotłownia ma zainstalowaną moc 4,9 MW, a wykorzystywana, czyli moc zamówiona jest 2,4. Czyli jeszcze moglibyśmy podłączyć więcej odbiorców. Im więcej odbiorców, tym ta cena się rozkłada na większą ilość.
Ratusz nie ma zbyt dużego wpływu na liczbę odbiorców. Wzrost klientów MEC-u w Sianowie zależy od tego, czy będzie rozwijało się budownictwo wielorodzinne. A z tym niestety w tej gminie nie jest najlepiej. Obecnie klientami spółki są mieszkańcy osiedla Słowackiego. To około 2000 osób.
Teraz niestety budownictwo mieszkaniowe nie jest taką gałęzią, która się jakoś szybko i świetnie rozwija, więc pewnie trzeba czekać na lepsze czasy w budownictwie, bo te wszystkie obiekty, które są komunalne, jeżeli wrócilibyśmy do tej części komunalnej, one są zbyt daleko i są pojedyncze, więc nikomu by się nie opłacało budować, nie wiem, kilometra sieci dla jednego czy dwóch obiektów.
Zmodernizowanie kotłowni kosztowało 1 600 000 złotych, z czego 680 tysięcy dołożył z funduszy europejskich Urząd Marszałkowski.